Serdecznie. To będzie unboxing kostek i czegoś, na co bardzo czekam, czyli Stack Mata, wersja trzecia i timer i torba jeszcze. Paczkę kupiłem u Hipopotama za 330 zł około. Jest też tam kilka kostek, dwie dla mnie i dwie dla kolegów. Na paczkę bardzo czekałem. Paczka została wysłana we wtorek, dzisiaj jest środa i paczka jest już u mnie, więc zaczynamy od otwarcia. Jak widzicie, mam tutaj inną zaklejone tak własnoręcznie, bo mój brat nie mógł się powstrzymać i otworzył moją paczkę. Pierwsze, co nam się okazuje, to folia bąbelkowa i woreczek Speed Stacks. Tutaj timer, dwa sety naklejek, jedne do dwójki Have Bright Z Stickers i jedne do trójki Moyu. Dalej 4x4 Shengshu biała, to jest wersja czwarta. Tutaj Moyu Weilong, ta mniejsza wersja 54,5 mm. Dalej kostka, na którą też bardzo czekałem, czyli Moyu Aosu. Tutaj jeszcze Shengshu 2x2 dla kolegi. Tutaj fakturka. To wam pokażę, ile razem wyszło. Proszę. 338,87 za wszystko zapłaciłem. Tutaj jeszcze paragonik. I mata Speed Stacks. W pudełku już nic nie ma, więc je odłożę. I tak, najpierw odpakujemy sobie matę. Jest zawinięta w taki papier. Proszę. Nagrywam telefonem, bo aparat akurat mi się rozładował. Tutaj mata. Od teraz właśnie na tej macie będę robić wszystkie filmiki. Będę nagrywał filmiki, bardzo fajny materiał. No i dalej, kostka Moyu Moyu Aosu. W środku mamy instrukcję do kostki. To ją odłożymy. No i sama kosteczka na czarnym plastiku prezentuje się bardzo fajnie.
Zewnętrzne warstwy ruszają się jak w zwykłej kostce 3x3. Też super. Ścinanie zakrętów w stylu, jak widziałem na filmikach, no, ścina w drugą stronę. No tam, jak na 4x4 dobrze. Środkowe warstwy nie ruszają się aż tak dobrze, ale kostka moim zdaniem jest najlepszą czwórką na razie jaka jest. Bardzo fajnie i szybko się rusza. No. Kolejną kostką jest Moyu Weilong, ten mniejszy 54,5 mm dla mnie. Bardzo fajna kostka. Nie regulowałem jej jeszcze w ogóle. To sobie ją wyreguluję później. Rusza się bardzo dobrze. Podobnie jak Moyu Weilong, zwykły taki. Ścinanie zakrętów też na dużym poziomie. Z drugiej strony tak 3/4 klocka około. No. Dalej mamy Shengshu 2x2 dla kolegi. Tutaj instrukcja do kostki. No i sama kosteczka rusza się dosyć dobrze. Bardzo fajna kostka. Polecam wszystkim, którzy chcą się nauczyć układać 2x2. Dalej Shengshu 4x4, też dla kolegi. Na te białym plastiku też mamy do niej instrukcję. No i kostka porusza się dosyć dobrze. Też tą kostkę mam na czarnym plastiku, w innym pokoju leży. Kostka ścina, no tak z półtorej klocka. No, tutaj coś odchodzi. No dobra. I dalej naklejki od Moyu. Sobie sprawdzę tylko. Mamy czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, biały, niebieski. No i folijka taka. Dobra. Tutaj naklejki Z Stickers do kostki 2x2. Myślałem, że naklejki będą zaokrąglone tutaj, a nie takie kwadratowe, bo chciałem sobie wymienić w kostce Moyu Lingpo naklejki, żeby takie zaokrąglone, bo one są krzywo przyklejone i się zadzierają powoli. No i rzecz, na którą najbardziej czekałem, czyli timer Stackmat Pro Speedstacks. W środku mamy jeszcze instrukcję chyba do timera. To tylko wyciągnę. Albo Tak się rozwali. No i instrukcja, jak chyba używać timera. Tutaj wszystko pokazane, jak go uruchomić, wyciągnąć ten papierek. No dobra, to papierek wyciągamy i sobie go tutaj wsadzę do tego. No i sprawdźmy, jak działa. Powiedzmy przykładowe ułożenie na dwójce. Nie będzie zbyt szałowe, bo akurat patrzę na obiektyw patrzę na kostkę przez obiektyw aparatu, więc czas 8:38. Ja tam dwójkę lubię, ale nie umiem tak zbyt szybko układać. Więc podsumowując, mamy kostkę 4x4 Shengshu, 3x3 Moyu Weilong, 2x2 Shengshu i 4x4 Moyo Osu oraz Stack Matę, generację trzecią i timer. No i jeszcze naklejki do 2x2 i do kostki 3x3. Bardzo serdecznie polecam użytkownika hipopotam.eu. Ja jednak nie dostałem od niego żadnego gratisu, bo umówiłem się z nim, że dostanę 10% rabatu na te wszystkie rzeczy, bo po prostu bardzo dużo one kosztowały i się zgodził. O, jeszcze mamy torbę Speedstacks. Bardzo fajna, zmieści się tutaj mata, timer, no i kilka kosteczek. Więc to by było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć.